Hejka, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i dzisiaj przychodzimy do Was z odcinkiem ostatnio bardzo popularnym na BookTubie. Widzieliśmy go już u Nikoli doktor Book, u Zaksiążkowanych, u literackiego Martini.
Tak, i też pewnie jeszcze wiele osób go zrobi albo już zrobiło. No, tak jak już wspomnieliśmy, zyskuje na popularności.
Tak, cały czas, dlatego przyszła nasza kolej, żeby przewidzieć, jakie książki nas zachwycą, co nam się spodoba na tyle, żeby dać no, około tych pięciu gwiazdek na Goodreads.
No myślę, że to nie jest łatwo, żeby jakaś książka dostała właśnie pięć gwiazdek. To dużo rzeczy się składa właśnie na ocenę tej książki i musi nas naprawdę zachwycić.
Tak, zarówno technicznie, ale przede wszystkim musi podbić nasze serca, musi po prostu nas przemawiać.
Ale też mieć właśnie fajnych bohaterów, musimy im kibicować.
Dokładnie, to jest wiele składowych. Książki, które dzisiaj polecę, no, w większości się na tę listę nadają. Oczywiście mogą się pojawić tytuły, no bo my to tylko przewidujemy, które nie zachwycą nas aż tak bardzo. Ja też chciałem, żeby było trochę różnorodnie i chciałem też y, polecić różnymi gatunkami. Także nie wiem, czy wszystkie książki się idealnie nadawały do tego zestawienia, ale na pewno wszystkim jestem wszystkich jestem bardzo ciekawy i we wszystkie wierzę.
Przechodzimy do odcinka i pierwszą książkę wybraliśmy wspólnie, ponieważ uważamy, że nam się spodoba tak samo praktycznie.
Dlatego na liście znalazła się nadchodząca premiera, a mianowicie Felix Ever After Kacen Selander. Chyba tak się czyta? Ewent-
No, w każdym razie <laughs> bardzo wyczekujemy tej książki.
Tak, wiemy, że w Polsce ma wydawać ją Winidia, także już naprawdę czekamy na nadchodzącą premierę. Liczymy, że już będzie, no może nie na, na dniach, ale może tak, bliżej lata, bliżej wakacji.
No, że... Ale że niedługo już.
Na pewno byśmy chcieli, ponieważ powieść zbiera świetne recenzje wśród tych booktuberów, którzy czytali ją już po angielsku.
No tak, jest to książka młodzieżowa, ale chyba obyczajowa, ale właśnie poruszająca takie ważne tematy, więc ja na nią mam bardzo mam ochotę i też bardzo liczę.
Mhm. Tak, na pewno będzie wartościowa. No liczę jednak, że mm, oryginalny tytuł zostanie Felix Ever After.
Tak, ja też właśnie, ale okładkę tak samo bym...
Właśnie, mam nadzieję, że... Ale znając Winidia, nie zrobią tego źle. Więc nawet jeśli zmienią okładkę, to myślę, że będzie dobrze, chociaż uważam, że w tym przypadku i oryginalna okładka, i tytuł są po prostu idealne. Kolejna książka, którą przygotowałem, jak już idziemy młodzieżówkami, to jest to... Są to Listy do utraconej Brigid Kemmerer. Powieść ogólnie jest trudno dostępna, nie wiem, czy znajdę ją na e-booku, ewentualnie przeczytam w wersji papierowej. Jest to powieść młodzieżowa, opowiada o nastolatkach, pomiędzy którymi relacja nawiązuje się przez zostawianie sobie listów na cmentarzu. Także fabuła zaczyna się dosyć ciekawie, zresztą jak wiele powieści młodzieżowych, ale ta zbiera naprawdę dobre opinie. Ja już tę książkę wypatrzyłem bardzo dawno temu w Empiku, już wtedy mnie zaciekawiła, jakoś wtedy jej nie kupiłem, a później szukaliśmy jej używanej, bo chyba w końcu znalazłeś ją.
Mhm. Tak, używano.
No właśnie, tak to czasem jest, że jakaś książka się spodoba, nie kupimy jej wtedy, a później straci na dostępności i po prostu trzeba jej szukać. Także kiedy będę miał ochotę na powieści młodzieżowe, to na pewno sięgnę po tę i liczę, że mnie zachwyci.
Mam nadzieję, że zachwyci mnie książka Gdyby ocean nosił twoje imię, autorstwa Tahereh Mafi. No jest to bardzo znana młodzieżówka, więc na pewno wszyscy już o niej słyszeli, przynajmniej o fabule. Dlatego nie będę o niej opowiadał, natomiast chcę zaznaczyć, że ta książka już dzieje się jakby w dawniejszych czasach niż aż aktualne, ponieważ dzieje się tam kilka miesięcy właśnie po zamachu na World Trade Center, więc bardzo mnie ciekawi klimat właśnie, jak to będzie przedstawione.
Mhm.
To jest coś specyficznego i coś ciekawego.
W podobnych czasach dzieje się akcja filmu Lady Bird. Fajnie jest tak, że niby dzieli nas od tamtych wydarzeń dwadzieścia lat, ale jednak zmiana jest ogromna.
Tak, ale właśnie filmy to jeszcze, ale właśnie nie, nie czytam chyba jeszcze książki, żeby działa się, szczególnie młodzieżowej, więc no zobaczymy, mam nadzieję, że mnie zachwyci, ale zbiera rewelacyjne opinie, więc myślę, że to, o tą książkę akurat się nie boję.
Mhm. Mhm. Także możecie dać znać ogólnie o tych książkach, które przedstawiamy, co o nich myślicie, czy waszym zdaniem y, warto się na nie tak dobrze nastawiać.
Właśnie.
Kolejna książka to zbiór opowiadań, bardzo znany tytuł, czyli Cud, Miód, Malina Anety Jadowskiej. Generalnie widzę, że te książki, które dzisiaj pokazujemy, w dużej mierze są znane, ponieważ zawsze, mm, jeśli jest hype na jakąś książkę, to dużo się o niej słyszy, można poznać dużo opinii i wtedy łatwiej jest się na nią nakręcić.
Tak.
Chociaż nie ukrywam, że czasem mam, że poznaję jakąś książkę, która jest kompletnie nieznana i po prostu bardzo jakoś mam, nabieram na nią ochotę, ona tak woła do mnie, bo jestem też ciekawy, żeby się przekonać, jaka jest, jeśli jest taką świeżynką i nie znam żadnych opinii o niej.
Mhm.
No ale zdarzyło się, że parę razy była nietrafiona, bo jednak wiadomo, co znajome, to trochę wiemy, czego się spodziewać. I właśnie o tej książce słyszałem wiele dobrego, że podobno jest przesympatyczna. Aneta Jadowska jest na liście autorów, z których twórczością powinienem się zapoznać. Jest trochę taka lista hańby, ale ostatnio zacząłem ją nadrabiać od Brandona Sandersona, ponieważ słucham Legionów w audiobooku i jestem zachwycony, tak wam tylko powiem. Także mm, ostatnio też wspominałem, że Dora Wilk krzyczy do mnie z regału, także jak wiadomo, być może dam szansę Anecie Jadowskiej. Nie wiem jeszcze, czy zacznę od Dory, czy od Cud Miód Maliny, ale uważam, że opowiadania mnie zachwycą.
Teraz pokażę wam książkę Wybacz mi, Leonardzie i mam nadzieję, że to również będzie ta pięciogwiazdkowa pozycja. Książka opowiada o Leonardzie Peacocku, chyba tak się nazywa chłopak, który ma w wieku osiemnastu lat, chyba on goli głowę na łyso i idąc do szkoły bierze ze sobą broń, ponieważ chce się rozliczyć właśnie ze swoją przeszłością i z osobami, które go nie rozumieją. Więc uważam, że ta fabuła mnie tak intryguje, tak mnie ciekawi w ogóle, jak to będzie poprowadzone. Słyszałem, że właśnie książki tego autora są naprawdę dobre, są naprawdę dobre książki młodzieżowe, więc
Ale jest to poważny temat jak na książkę młodzieżową.
właśnie, ale właśnie bardzo mnie ciekawi, jak to autor tutaj ujął i przedstawił. Generalnie tutaj mógłbym pokazać inne książki tego autora, ale wybrałem tę, która mnie najbardziej ciekawi, ale ogólnie tą jego twórczość na pewno, na pewno się mnie zainteresuje i na pewno będę po nią sięgał tak w czasie. Jeśli będę właśnie miał ochotę na jakąś młodzieżówkę, to będę miał w pamięci, że jeszcze te książki są nieprzeczytane.
Ale w sumie jestem ciekawy, co skłoniło Leonardo do tak radykalnego czynu i troszkę mi się kojarzy z trzynaście powodów.
No wtedy poznajemy, co jakby skłoniło Hannah Baker, a tutaj co Leonarda.
To jest tak.
Nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy, czy będzie coś podobnego, ale właśnie bardzo liczę na ten tytuł.
Mhm. Z kolejną książką mam problem, bo cały czas idziemy takim w miarę młodzieżowym klimatem. Ta książka jest obyczajowa, ale nie wiem, czy opowiada o dorosłych ludziach, czy bliżej właśnie nastolatków. Jest to druga strona Kim Holden. Słyszałem o książce, że jest bardzo mocna. Ogólnie usłyszałem o niej po raz pierwszy na kanale Kat Vloguje. Kat mówiła, że książka jest no trudna, ale że jest też zachwycająca. I właśnie czasem jest takie flow, czasem mamy taki nastrój, że chcemy poczytać coś, coś cięższego. Właśnie książka wiem, że opowiada o depresji i no nie wiem, na pewno kiedy chciałbym ją przeczytać, uważam, że czasem takie głęboko emocjonalnie książki mogą zachwycać, mogą zapadać w pamięć, dlatego tę daję na naszą listę i zobaczymy.
Kolejna książka to Na zawsze, ale z przerwą, Taylor Jenkins Reid. No ja bardzo pokładam duże nadzieje w tej książce, ponieważ jest to autorka Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Wiecie, że ja tą, tę książkę uwielbiam i mam nadzieję, że ta mnie również zachwyci. Wiem, że ona opowiada o S. Elsie, Elsie, Elsie Porter, która musi się pozbierać po śmierci swojego męża i generalnie mam, mam wrażenie, że książka będzie opowiadała właśnie o żałobie, o tym, jak sobie główna bohaterka musi z nią poradzić.
Elsie?
Dlatego bardzo mnie ciekawi. Wiem, że to jest książka obyczajowa, ale znając Taylor Jenkins Reid i jej język, ona nawet prostą historią może czytelnika zaciekawić i może się czytelnik zaangażować.
Mhm.
Więc myślę, że z tą pozycją będzie tak samo.
Ja czytałem i myślę, że może Ci się spodobać. Wiem, że to jest coś bardziej, to jest bardziej klasyczny pomysł niż na przykład forma wywiadu albo taka historia z dawnych lat. Mnie książka ogólnie bardzo się podobała, w trakcie była naprawdę wciągająca jak na obyczajówkę, chociaż przyznam, że teraz nie myślę o niej zbyt często, tak trochę wyleciała mi z głowy.
No ja nie wiem, czy to może będzie akurat pięć gwiazdek, ale y, myślę, że też mnie zachwyci, a może akurat wbije się do tej topki.
Jeśli lubisz styl autorki, to właśnie fajnie go poznać tak od początku. Zostańmy przy Taylor Jenkins Reid. Mam tu Siedmiu mężów Evelyn Hugo, czyli według Mikołaja mój must read, który no powinienem przeczytać, ale obaj lubimy świat filmu, także myślę, że takie właśnie historia aktorki opowiedziana w formie wywiadu na pewno mi się spodoba.
Oj tak.
Wiem, że tego wywiadu tu nie czuć aż tak bardzo, że te takie, że jej opowieści są bardzo długie, także nie czuć tego za bardzo.
To tak.
No, wiele osób się tym zachwycało, także już słyszałem bardzo dobre opinie. No, muszę w końcu sięgnąć, ponieważ naprawdę jestem ciekawy tej historii. Jednak wiadomo, kiedy jest tyle fantastyki, tyle takich porywających historii, trudno się zebrać czegoś bardziej obyczajowego, przynajmniej ja tak mam.
Ale czasami jest po prostu ochota na taką książkę, jeśli się sięga.
Tak, czasem mamy taki trochę bardziej powolny nastrój, właśnie mamy ochotę na coś takiego, a nie na, wiecie, wybuchy, krew się leje, tylko właśnie coś takiego spokojnego.
Tak.
A tutaj świat dawnego Hollywood zdecydowanie zachęca. I akurat ym, to jest jedna z książek na tej liście, że naprawdę przewiduje te pięć gwiazdek.
Mhm.
Tutaj myślę, że no, może, mogą się sprawdzić te przewidywania.
No ja też tak myślę. Ja teraz trochę zmienię gatunek i pokażę wam Szeptacza Alexa Northa.
Y, o tej książce ja już mówiłem na kanale i też swojego czasu była dosyć właśnie znana. Y, no jest to thriller, więc mam wrażenie, że tej książce będzie ciężko wbić na te pięć gwiazdek, jak, tak jak wspominaliśmy na początku odcinka, ale bardzo w nią wierzę, też dlatego, że bardzo mi się kojarzy właśnie klimatem, tak historią z Kredziarzem autorstwa C J Tudor.
Mm.
Ja Kredziarza uwielbiam i tutaj czuję takie pewne powiązania, takie pewne podobieństwa pomiędzy tymi książkami.
Ta chyba może być ciut bardziej mroczna, niepokojąca.
I może to jest też plus, nie wiem, zobaczymy właśnie.
Mm. Jakiś dreszczyk emocji.
Ale fabuła zapowiada się na pewno obiecująco, więc ja po tę książkę mam zamiar sięgnąć w tym roku i tak jak już y, mówimy o wszystkich książkach, mam nadzieję, że mnie zachwyci.
Ale szeptacz raz na jakiś czas się przewija u nas na kanale. Tylko to jest tak, że czas mam na niego ochotę, później gdzieś tam usłyszałem, że jest bardzo straszny, to na szczęście w komentarzach trochę mnie uspokoiliście, że jest bardziej taki niepokojący, klimatyczny. Także nie wiem, w końcu na pewno ja również sięgnę, ale chyba nie przewiduję go jako taki, nie wiem, wybitny. Nie chcę się aż tak nastawiać.
To ja właśnie myślę, że mi się może właśnie tak spodobać.
Widać, że fajnie ułożyliśmy książki. Najpierw zaczęliśmy od tych bardziej młodzieżowych, przeszliśmy teraz do thrillerów. Także mam tutaj Łańcuch Adriana McKinty. No, jest to powieść, którą Mikołaj, ty kiedyś wypatrzyłeś, jakoś przeczytałeś mi opis. Pamiętam, że byliśmy wtedy w pracy.
Bo ja ją też wypatrzyłem na właśnie na jakimś y, kanale na BookTubie.
Tak, pamiętam, że byliśmy wtedy w pracy, przeczytałeś mi ten opis, ja tak na początku, nie wiem, miałem mieszane uczucia, myślałem, że to będzie taki trochę prosty thriller i dalej nie uważam go, że to może być coś wybitnego, ale jeszcze usłyszeliśmy od naszej starszej siostry, że książka jest naprawdę fajna. No ale słuchajcie, fabuła jest po prostu tak intrygująca, bo ogólnie opowiada o tym, że y, dziecko pewnej kobiety zostaje porwane, po czym ona dostaje telefon, że aby odzyskać swoje własne dziecko, musi porwać kolejne. I to właśnie układa się w taki łańcuch, a jeszcze tutaj na końcu macie takie jakby opcje do zaznaczenia.
Ojejku, aż mnie tego. <laughs>
Nie wiem, czy to będzie widać, to jest tutaj na górze, że jest taki do wyboru. Ofiara, porywacz, ocalały, kryminalista. A ty kim jesteś? I macie, wiecie, macie wstawić jakby ptaszka w odpowiednie miejsce. No uważam, że to jest przeciekawe. Ta fabuła po prostu tak za mną chodzi, że gdybym miał teraz sięgnąć po jakiś thriller, to pewnie po to. Chociaż ostatnio może być z tym trochę ciężej, bo czytam więcej fantastyki, a raczej thrillery, kryminały słucham w audiobooku, a jednak ta książka wydaje mi się trochę zbyt wartościowa jak na audiobook, także muszę w końcu znaleźć na nią miejsce, żeby ją przeczytać. Już teraz w ogóle nie mam mieszanych uczuć co do tej fabuły, jestem naprawdę mega ciekawy.
Kolejna książka jest z gatunku fantastycznego i chodzi mi o Niedźwiedź i Słowik Katrin Arden. Nie wiem, czy tej książ- że jakby fabuła tej książki aż tak mnie zachwyci, natomiast liczę tutaj na klimat, właśnie na te rosyjskie klimaty, te różne baśnie, wierzenia, też zimowy klimat, słyszałem, że tutaj ma, jakby odgrywa dużą rolę i że jest to fajnie tutaj wyczuwalne. No i też zbiera rewelacyjne recenzje właśnie.
No, wiem, że mogę też to powiedzieć, bo o tym usłyszałem, że trochę wyjątkowe jest w tych książkach, że nie ma tutaj tak wyraźnie zarysowanego wątku romantycznego. Pewnie w dobie, że każda fantastyka potrzebuje wątku romantycznego, to może być miła odmiana.
No i właśnie yy, chciałbym właśnie też zobaczyć, jak to jest tutaj, jak to jest tutaj przedstawione.
Dlatego na pewno będę ją czytał w tym roku. Myślę, że w okresie bardziej właśnie zimowym, żeby jeszcze bardziej poczuć ten klimat. No i właśnie też liczę na taki trochę język baśniowy, na takie właśnie różne bajki, opowiadania.
Mm.
Myślę, że to będzie fajne w tej książce, fajnie przedstawione.
Ale w zimę planujesz przeczytać jakby w zimie całą trylogię, czy bardziej zacząć i po prostu później zobaczysz?
Znaczy zobaczę, jak będę miał też ochotę, jak się wiadomo, czy mi się spodoba, ale, ale na pewno pierwszy tom spróbuję czytać zimą i y, myślę, że te pięć gwiazdek tutaj y, będzie.
Mhm. Idąc dalej fantastyką, Mroczniejszy odcień magii Victorii Schwab. To jest tak samo jak Felix Ever After, nasza wspólna książka.
Tak.
Obaj bardzo w nią wierzymy. No liczymy na te pięć gwiazdek. Z tych książek fantastycznych Victorii Schwab, czyli mamy jeszcze Świat Verity, czyli tam, gdzie jest...
Okrutna pieśń, mroczny duet.
Tak. Mamy tak samo tę i mamy też jeszcze Vicious. Słyszałem chyba, że ta zbiera najlepsze opinie, jakoś tak podsumowując. Wiem, że dużo osób jest zachwycone tą trylogią. No patrząc, bo nie wiem, czy Vicious ma mieć kontynuację, czy też jest dylogia.
Mhm. Ma mieć trzeci tom.
A, no to w takim razie tylko Okrutna Pieśń jest dylogią. No a tutaj mamy serię już ukończoną, no która jednak jest bardzo ciekawa. Opowiada o dwóch Londynach, o przemieszczaniu się pomiędzy...
Nie, o czterech w ogóle chyba. Cztery, to są cztery H Londyny.
Hmm.
Yy, nie dwa.
O przemieszczaniu się pomiędzy nimi. No ja akurat tutaj się w ogóle nie boję o pomysł, ponieważ wiem, że Vicky Schwab tutaj zawsze staje na wysokości zadania.
Na, na, tak, na pewno nas nie zawiedzie pod tym względem. I ja myślę, że też i językowi, zarówno wykreowanie, wykreowanie bohaterów tutaj będzie wszystko w jak, na, na jak najwyższym poziomie.
Mm.
I też właśnie po, po przeczytaniu Okrutnej Pieśni i Niewidzialnego Życia Addie LaRue myślę, że Vicky Schwab to może być taką pisarką, jedną z moich ulubionych, więc no bardzo liczę tę książkę i mam, o, mam nadzieję, że mi się spodoba.
Mm. A tu będzie w ogóle moja pierwsza seria od tej autorki, ponieważ jestem już po Adi, uwielbiam, ale jako seria to będzie pierwsza książka.
Czy raczej od tej zaczniesz yy, serii, jakby z tych trzech serii, które mamy?
O, myślę, że tak. Zresztą nie bez powodu ją tutaj daję. Ona naprawdę woła do mnie z półki. Co też chciałem powiedzieć do tych pomysłów Vicky Schwab. Ostatnio na swoim Instagramie dodała, że jakby dodała na swoim Instagramie post o tym, że wydaje komiks. I wiecie, mój angielski jest z nim tak różnie, ale z tego co wyczytałem, komiks opowiada o dziewczynie, która we wszystkich jakby odbijających powierzchniach, w lustrach i tak dalej, widzi śmierć. No, czy to nie jest ciekawe? Widzi po prostu jakby chyba postać śmierci, no ale tak samo Addie LaRue, umowa, wiadomo, o tym już opowiadaliśmy, o tej fabule.
Ale generalnie wszystkie jej fabuły są na tyle takie intrygujące, takie niespotykane, takie mocno oryginalne, że po prostu po te książki chce się sięgać.
Mm. Nie wiem skąd, nie wiem skąd ona bierze te pomysły, ale naprawdę, no, jeśli się opowie te, te fabuły, to naprawdę dają czadu.
No i liczymy, że ten komiks przyjdzie w końcu do Polski, ponieważ no bardzo chciałbym go przeczytać.
No, w końcu, nie w końcu, on jest dopiero pewnie nowy za granicą.
No ale że kiedyś go się doczekamy.
Tak, mamy nadzieję.
Już ostatnią książką, którą tutaj pokażę i którą, na którą w ogóle wpadłem już pod, pod koniec wybierania książek do tego zestawienia, jest to Harry Potter i Zakon Feniksa autorstwa J K Rowling. Ja na pewno będę kontynuował serię właśnie o Harrym Potterze. Przeczytałem pierwsze cztery tomy, więc czeka na mnie jeszcze piąty, szósty, siódmy. Ale właśnie mam nadzieję, że te pierwsze mi się bardzo podobały i że kolejne będą równie dobre.
Helenka bardzo polecała ten tom, więc na pewno jestem jego ciekawy, ponieważ film jest moim ulubionym właśnie, piątka to jest mój ulubiony film. Ciekawi mnie, jak to będzie przedstawione w książce, jakie, jakie będą różnice, więc na pewno po niego sięgnę, choć obawiam się bardzo jego, jego ilości stron, po prostu trochę mnie to przeraża. Mam nadzieję, że też będzie się czytało bardzo szybko i że po prostu tę książkę pochłonę, ale przewiduję tutaj pięć gwiazdek.
Hmm.
Zresztą większość wszystkie książki o Harrym Potterze u mnie to jest takie pięć, cztery i pół, tak myślę, że minimum cztery gwiazdki, ale yy, u tego jestem dosyć przekonany, że będzie pięć.
No w ogóle teraz Media Rodzina wydaje te ilustrowane y, książki Harry'ego Pottera. Chyba skończyli aktualnie na czwartym tomie, tak?
Tak, na czwartym.
I wiecie, jestem bardzo ciekawy, jeśli wydaliby piątkę ilustrowaną, jaka gruba będzie ta książka, ponieważ no, te ilustrowane wydania są przepiękne.
A ja właśnie chciałbym, żeby mi wydali tą piątkę, w, jakby piątkę tym ilustrowanym, ponieważ wtedy bym przeczytał ją.
Mhm, gdybyś zdążył jeszcze...
Gdybym zdążył, ale raczej no, przeczytam w zwykłej wersji.
Ja też czytając Harry'ego Pottera na pewno chciałbym którąś książkę przeczytać w wersji ilustrowanej. Na koniec ode mnie książka też tak trochę gratisowa, którą no, Mikołaj mi doradzał, żeby nie dawać do y, tego zestawienia. Ja też nie wiem i raczej nie przewiduję tutaj pięciu gwiazdek, ale tak strasznie wierzę w ten tytuł, a chodzi o Na krawędzi wszystkiego Jeffa Gillsa. Jest to książka, którą kiedyś pokazał mi Mikołaj. Ona już, no to było parę ładnych lat temu, naprawdę do mnie przemówiła. Mamy ją już na regale i regularnie do mnie woła. Może nie za głośno, ale jednak raz na jakiś czas o sobie przypomina. Ja nie słyszałem żadnej opinii o tej książce. To jest ogólnie fantastyka, ale jest mi...
Chyba młodzieżowa w ogóle.
Tak, fantastyka młodzieżowa. Ma kontynuację, nie wiem na ile powiązaną z pierwszą częścią, ale jakby jest druga książka. Naprawdę jestem bardzo ciekawy, bardzo w nią wierzę. Nie wiem jeszcze jaką ocenę przewiduję, ale no myślę, że są takie książki, na które jestem tak nastawiony, dlatego chciałem dzisiaj o nich wspomnieć.
Ale zdziwiłem się właśnie, że ją chciałeś dać, ponieważ nie wydaje mi się aż taka dobra. Nie wiem, ja pamiętam, że mi kiedyś też się bardzo spodobało, dlatego też ją kupiłem, ale jakoś tak teraz za często o niej nie myślę.
Ale jestem naprawdę ciekawy tej historii i no bądź co bądź bardzo na nią liczę.
No, no to akurat może wytestujesz i powiesz, czy fajna jest. Także to już na tyle, jeśli chodzi o książki, które chcieliśmy wam pokazać. No mi się ten odcinek bardzo dobrze nagrywało.
Ja w sumie miałem ochotę na taki bardziej pogadankowy odcinek. Wiem, że do tematu podeszliśmy momentami dosyć luźno, ale najważniejsze jest to, że po prostu oparliśmy pomysł na ten odcinek właśnie na um, tym five stars Prediction.
Tak, ale tak się luźno go nagrywało, tak przyjemnie. I też właśnie zrobiło mi ochotę do te książki, które pokazałem.
Tak, taki odcinek, gdzie pokazuje się książki, które właśnie albo do ciebie wołają, albo po prostu które przewidujesz, że będą dobre, to tak po prostu nakręca czytelniczo. Tak, no, teraz
Ma się, tak, ja też mam ochotę kurczę na wszystko.
za chwilę musimy iść robić obiad, ale najchętniej to bym po prostu zamiast tego obiadu poszedł czytać. <laughs> Także naprawdę bardzo fajny odcinek. Mamy nadzieję, że Wam też się spodobała ta forma, ale na koniec jeszcze chcielibyśmy coś tutaj Wam pokazać, ponieważ ostatnio przyszła do nas paczka od widza. Konkretnie paczkę przysłała nam Katia, za co naprawdę pięknie, pięknie dziękujemy. To w ogóle było...
Ale to był taki, taki szok w ogóle, że ktoś chciał wysłać nam paczkę i że, że w ogóle się jakby fatygował, żeby to zrobić, żeby zapakować, żeby coś kupić.
Tak, chodzi o to, że no, my wiedzieliśmy o tym trochę wcześniej, bo dostaliśmy wcześniej informację mailem, ale samo to odpakowywanie, naprawdę czekaliśmy na paczkę i po prostu jesteśmy zachwyceni.
Tak bardzo dziękujemy, jest nam po prostu tak miło.
Tak w ogóle, tak strasznie dużo tego było. To jest tak, że jeśli ktoś chce nam coś wysłać, to my nie liczymy na nic konkretnego. Nawet jakiś list albo po prostu wszystko nas ucieszy. A tutaj po prostu paczka była prześwietna i właśnie chcieliśmy wam trochę, chcielibyśmy wam trochę pokazać, co w niej się znalazło.
A tutaj tak.
Także były dwie książki. Jedna to y, Maleńkie Lato Sławomira Mrożka.
No po prostu bardzo ma ładną tą okładkę, taką
Tak, w ogóle to jest obwoluta, jest okładka. Jeszcze za chwilę pokażę wam, do czego ta okładka pasuje. Albo już od razu. Zobaczcie, dostaliśmy też takiego żółwika, taką figurkę. To jest jakby taki szklany, porcelanowy jakby żółwik.
porcelanowe bardziej.
I na żywo on po prostu idealnie się wkomponowuje w tę okładkę. Nie wiem, to było tak trafione, śliczny żółwik.
To jeszcze do pary mogę pokazać właśnie obrazek, który dostaliśmy. Ręcznie jest namalowany.
Tak, postaram się, postaram się go pokazać, żeby... O, teraz.
O, może teraz będzie go lepiej widać.
Jest prześliczny, po prostu jesteśmy w szoku.
W ogóle to wszystko tak się zgrywa ze sobą.
Tak, to wszystko jest tak spójne, żółwiowe, książkowe, naprawdę świetne. No naprawdę, namalowany ręcznie obrazek prześliczny. D- tak, właśnie, jeszcze pokaż.
I jeszcze... Tak, jeszcze mamy jedną książkę, czyli yy, krótkie odpowiedzi na wielkie pita- pytania Stephena Hawkinga.
Książka, którą mam zamiar podczytywać sobie po trochu. Ostatni...
Ja też kiedyś chciałem właśnie po nią sięgnąć. Myślę, że właśnie taka literatura faktu popularno-naukowa to jest chyba tak.
Mhm.
Myślę, że to może być coś ciekawego. Ja jeszcze nie czytałem, ale, ale słyszałem, że te książki są bardzo przystępne. Nie są, nie jest to nic trudnego.
Właśnie, niby, no ale na tym to chyba polega, że właśnie takie łatwe odpowiedzi na takie trudne pytania.
Właśnie. Ale myślę, że ona może właśnie tak lekko przerażać na początek, ale właśnie słyszałem, że nie trzeba się jej bać, po prostu jest całkiem przyjemna lektura, więc ja na pewno po nią sięgnę.
A I może to być fajna zmiana gatunku. Do tego w paczce znalazły się przepiękne rzeczy dla Helenki, plastyczne. O, tak, tak samo dziękujemy w imieniu Helenki, naprawdę była zachwycona. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za paczkę i no to tyle. Jesteśmy super wdzięczni i bardzo nam miło.
No tak, jest tak. Tradycyjnie zapraszamy Was na naszego Instagrama, którego nazwa wyświetli się na ekranie.
Myślę, że warto. Poza zdjęciami, bardzo ładnymi zresztą, zwięzłymi recenzjami też jesteśmy aktywni na story, staramy się właśnie jakoś trzymać z wami kontakt, zadawać różne pytania. Także wpadajcie. Tak samo chcielibyśmy was zaprosić na nasze konta na Goodreads i Lubimy Czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie.
Oraz zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie zostać z nami na dłużej.
To wiele dla nas znaczy. To możecie też zostawić pod tym odcinkiem komentarz albo łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!